Moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Poke Collectibles. Ja nazywam się Red, a dzisiaj przyjrzymy się najciekawszym aukcjom sprzedanych kart Pokemon na eBayu jako P S A dziesiątki. W tym zestawieniu znajdziecie sporą ilość kart typu Modern, szczególnie jeżeli chodzi o obecne sety z obecnej generacji, ale nie może oczywiście zabraknąć alt artów z poprzedniej ery Sword and Shield, jak i również kart promocyjnych z Pikaczem w tle oraz, słuchajcie, dwóch absolutnych bangerów, które sprzedały się naprawdę za sporą sumkę. Zanim jednak zaczniemy, mała i krótka przypominajka, nasze PokeMysteryPacki są dostępne w sumie w trzech edycjach. No, nie mam trzeciej ręki, więc pokażę wam tylko dwie. One Piece oraz angielskie Mystery Packi są u nas dostępne. Tak słyszeliście poprawnie, One Piece wleciał również u nas na sklep w edycji mysterkowej. Tak więc atakujcie, póki są, ponieważ jest to towar, który naprawdę szybko się u nas rozchodzi. No i jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Jeżeli podoba wam się content, który tworzę, nie zapomnijcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem, tak aby algorytm YouTube'a zadziałał poprawnie, promując nasz content, wspierając przy tym rozwój naszego kanału. Tak więc, moi drodzy, nie ma dalej co przedłużać. Let's go! Dawno u nas nie było kart z Crown Zenith, tak więc stwierdziłem, że na początek dla naszych miłośników właśnie tego setu puścimy dwie chase karty, między innymi tą piękną kartę z Arceusem w tle, złotko, które sprzedało się za sześćset sześćdziesiąt dwa złote oraz dziewięć groszy. Kolejną kartą jest Giratina V-Star, również z tego samego dodatku. Jest to drugie z czterech złotek dostępnych w tym secie. Na aukcji tej karta ta sprzedała się za osiemset czterdzieści sześć złotych oraz osiemdziesiąt sześć groszy. Kolejną kartą jest Raging Bolt z dodatku Temporal Forces, który sprzedał się za osiemset dziewięć złotych oraz dziewięćdziesiąt osiem groszy. Kolejną kartą jest Mew E X z dodatku Paldean Fates. Jest to tak zwany bąbelkowy Mew, który sprzedał się na aukcji tej za tysiąc czterysta czterdzieści sześć złotych oraz czterdzieści trzy grosze. Kolejną chase kartą jest Greninja E X z dodatku Twilight Masquerade. Jest to w chwili obecnej jedna z droższych Special Illustration Rarek obecnej generacji. W chwili obecnej karta ta sprzedaje się na pułapie dwóch i pół tysiąca, no dwóch tysięcy do dwóch i pół tysiąca złotych. Mogliśmy jakiś czas temu obserwować nawet, jak karta sprzedawała się ta za trzy tysiące złotych. W chwili obecnej troszkę upadła cenowo, ale nadal trzyma stabilnie ten pułap dwóch tysięcy, dwóch i pół tysiąca złotych. Na tej aukcji, tak jak widzicie, moi drodzy, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem złotych oraz dwadzieścia trzy grosze trzeba było zapłacić, aby wygrać tą kartę. Następnie mamy Charizarda E X, jest to druga chase karta z dodatku Paldean Fates po Mew. W chwili obecnej karta ta na aukcjach sprzedaje się za tysiąc dwadzieścia siedem złotych oraz cztery grosze. Następnie mamy kolejną kartę z Twilight Masquerade, a jest to karta Carmine. Na aukcji tej nasza cukierkowa dama, druga po Iono zresztą, sprzedała się za siedemset sześćdziesiąt pięć złotych oraz jeden grosz. Następną kartą, jedną z nowszych chase card z dodatku Shrouded Fable, czyli angielski odpowiednik dodatku Night Wanderer, sprzedał się tutaj nasze Cassiopeia, nasza, nasze, naszo, tej, temu, tenu, jemu, nie wiem, tak jak jest, tak jest, za pięćset trzydzieści cztery złote oraz dziewiętnaście groszy. Blaziken, tak jest, moi kochani, ten oto piękny Blaziken z Chilling Reign, czyli jeden z piękniejszych artworków. Nie będzie to dzisiaj jedyny Blaziken. Moi drodzy, zobaczcie jeszcze jednego, tak więc zostańcie z nami do samego końca. Na aukcji tej ten piękny alt art sprzedał się za dwa tysiące dwadzieścia pięć złotych oraz siedem groszy. Jeżeli również chcielibyście gradować swoje karty, czy to w P S A, czy w Becketcie, to możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Następnie mamy również z tego samego dodatku kolejną chase kartę, a jest to Moltres V. Piękny Moltres, naprawdę galariański Moltres. Jest to jedna z piękniejszych chyba form regionalnych, która była wydana, jeżeli chodzi ogólnie o te formy regionalne. Niektóre są, wiecie, chybił, trafił. Akurat ta Pokemonom się jak najbardziej udała. dziewięćset trzydzieści sześć złotych, moi kochani, czterdzieści osiem groszy. Następnie mamy Umbreona z dodatku Evolving Skies, czyli jeden z najbardziej pożądanych setów poprzedniej ery. Jest to Umbreonic, co prawda nie ten V MAX, czyli ten znany i wszystkim kochany, popularny i tak dalej, i tak dalej. Moonbreon, tylko jest to jego mniejszy braciszek z Pinsirami w tle. Piękny art, trzeba przyznać. tysiąc osiemdziesiąt jeden złotych trzeba było zapłacić, aby wygrać tą kartę. Następnie mamy, słuchajcie, nikogo innego jak trenera Red z Pikaczem w tle, który na aukcji tej sprzedał się z dodatku Lost Origin za czterysta pięćdziesiąt osiem złotych oraz pięć groszy. Mamy teraz coś dla miłośników tropikalnych smoków, mianowicie Paradise Dragona, czyli W chwili obecnej najnowszy set japońskiego wydania sześćset sześćdziesiąt osiem złotych oraz trzydzieści sześć groszy. Trzeba było zapłacić za tą S R-kę oraz, pardonsik, za tą S A R-kę oraz Alt Rarkę, czyli Latiasa oraz Latiosa. Kolejną kartą jest karta Cynthii z dodatku Hidden Fates, czyli Era Sun and Moon, rok dwa tysiące dziewiętnasty. Macie tutaj Garchompa w tle, no bo wiadomo, ci co znają Cynthię, to wiedzą, że Garchomp musi się również obok niej znajdować. siedemset siedemdziesiąt jeden złotych oraz czterdzieści jeden groszy. Następną kartą jest top trójka, jeżeli chodzi o najdroższe alt arty ever po Team Upie, czyli po Latiasie Latiosie, po Gengarze Mimikyu i słuchajcie, mamy tutaj Magikarpa z Wailordem. Niesamowite jest to, że tak team, pardonsik, Team Up kosi po prostu wszystkie najdroższe alty, jakie są możliwe z poprzednich generacji. Skoro jesteśmy przy erze Sun and Moon, to przyjrzyjmy się tej aukcji z Blastoise'em oraz Piplupem. Jest to dodatek japoński Remix Bout, czyli odpowiednik Cosmic Eclipse. Na aukcji tej karta ta sprzedała się za sześćset czterdzieści dziewięć złotych oraz trzydzieści siedem groszy, czyli tyle, ile mniej więcej karta Raw tego odpowiednika właśnie z angielskiego Kosmika. Następnie przechodzimy do dodatku Paldea Evolved z Tyranitarem, który na aukcji tej sprzedał się za tysiąc trzysta jeden złoty oraz pięćdziesiąt dziewięć groszy. Masakra w ogóle, jak ta karta w tak krótkim czasie zyskała tak na wartości. Ja jeszcze pamiętam, jak ta karta chodziła jako P S A dziesięć za dwieście pięćdziesiąt trzysta złotych, w chwili obecnej tysiąc trzysta złotych, no to jesteście sobie w stanie wykalkulować, jaki jest przepotężny wzrost wartości właśnie tej karty i to jest właśnie dobry, dobry przykład na to, jak niektóre karty, które z początku nie mają takiego potencjału, jeżeli chodzi o wzrost wartości, później po prostu eskalują, eksplodują, jeżeli chodzi o cenę. Więc nie zawsze karta, która na pierwszy rzut oka może wydawać się jakoś droga, to nie oznacza, że przyszłościowo nie będzie właśnie drogo stała. Kolejną kartą jest Ninetales. Bardzo podobny przypadek, jeżeli chodzi o wzrost wartości, tak jak mieliśmy to właśnie z Tyrkiem w poprzedniej aukcji, siedemset siedemdziesiąt jeden złotych oraz czterdzieści jeden groszy. Kolejną kartą jest Charizard z Ultra Premium Collection Boxu, który jako P S A dziesięć sprzedał się za siedemset dziewiętnaście złotych. Jest to niesamowicie ciężka karta do zgradowania. Ja wysyłając dziesięć takich Charizardów nie dostałem niestety ani jednej dziesiątki. Może to był pech faktycznie. Przy dwóch, trzech kartach sprzeczałbym się, jeżeli chodzi o tą notę, Ale fakt faktem jest taki, że siedemset dziewiętnaście złotych za kartę, która jest zagwarantowana w boksie, to jest naprawdę cena, która daje do myślenia. Skoro jesteśmy przy Charizardach, przyjrzyjmy się jeszcze Charizardowi z dodatku Darkness Ablaze. Darkness Ablaze sam w sobie nie był dobrym setem, oprócz tego Charizarda zupełnie nic nie było w tym dodatku. Karta ta na aukcji sprzedała się za trzysta trzydzieści trzy złote oraz pięćdziesiąt sześć groszy. No, Charizard Charizardowi nierówny. Mamy, słuchajcie, dodatek Obsidian Flames tysiąc czterysta trzydzieści trzy złote oraz czterdzieści sześć groszy. Tyle kosztowała ostatnio sprzedana na aukcji właśnie karta z Lizardo. Piękny Lizardo. Co, co by tutaj nie mówić, naprawdę jest to piękna ilustracja. Obsidian Flames, słuchajcie, dodatek, który z pozoru niby skupia się tylko na Charizardach, ale macie jeszcze parę innych ładnych artów. Niemniej tysiąc czterysta złotych za Lizardo to jest naprawdę mocna i stabilna cena. No dobra, jeszcze przytrzymam was trochę z tymi Charizardami. sto pięćdziesiąt jeden Mew Collection, słuchajcie, dwa tysiące sto sześćdziesiąt dziewięć złotych oraz sześćdziesiąt siedem groszy. Piękny Lizardo, moi drodzy, piękny Lizardo. Dobra, czas na karty promocyjne, ponieważ tutaj też się sporo działo w ostatnich tygodniach. Mianowicie japoński Pikachu Poncho z Rayquazą, nie z tą Shiny Rayquazą, bo jeszcze jest Shiny Rayquazą, jest z Charizardem, Mega Charizardem i tak dalej, ale z tym zwykłym Rayqu-, z tą zwykłą Rayquazą tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden złotych oraz sześćdziesiąt groszy za tą piękną kartę w tym slabie. Uff, po prostu uff. Poncho Pikachu nie tylko miało takie full arty, ale również w tych dodatkach, w tych setach, w tych małych boksikach była też zawarta jeszcze druga karta promocyjna, właśnie taka, taka jak widzicie. W tym przypadku jest to X and Y promo z Charizardem, Pikachu Poncho tysiąc pięćset czternaście złotych oraz siedem groszy. Następnie mamy, słuchajcie, Pikachu z Reverse Master Ball Holofoil, czyli najdroższa w chwili obecnej Master Ballka, która sprzedała się za tysiąc sto siedemdziesiąt sześć złotych oraz zero groszy. Następnie mamy, słuchajcie, kartę, którą nie spotykamy często na aukcjach, mianowicie Pikachu Libre Special Pack z dwa tysiące szesnastego roku, X and Y generacja, siedemset dziewięćdziesiąt cztery złote oraz trzy grosze. Następnie mamy, słuchajcie, Pretend Pikachu, czyli Special Box, również era X and Y, pardonsik, nie X and Y, co ja mówię, Sun and Moon. Wróć, dokładnie, Sun and Moon, tysiąc siedemset czterdzieści jeden złotych oraz sześć groszy. Yunagaba, karta promocyjna z kampanii P C G, czterysta dziesięć złotych oraz trzydzieści cztery grosze. Widzimy, jak powolutku ta karta, przez to, że była kolejne wyda-, było kolejne wydanie z kartami z promocyjnymi z Eevee oraz ich ewolucjami, ta karta ładnie zyskała na wartości. Następnie, słuchajcie, mamy secik złożony z trzech kart z dodatku Classic Collection, dwudziestopięciolecie twenty-fifth Anniversary Edition, Blastoise, Venusaur oraz wszystkim znany, kochany i lubiany Lizardo.
Dokładnie tysiąc trzydzieści osiem złotych oraz siedemdziesiąt sześć groszy. Uważam, że naprawdę bardzo zacna cena, jeżeli chodzi o te trzy karty. Jak myślicie, loża? Dajcie znać na dole w sekcji komentarzy. Powolutku, słuchajcie, zbliżamy się tutaj do tych topowych aukcji. Nie będę to sortował, jeżeli chodzi o ceny, ponieważ w tym wydaniu Lili, powiedzmy, byłaby jedną z tych droższych kart, e, w szczególności jeżeli chodzi o starsze dodatki, ale tu nie o to wszystkim chodzi, chodzi bardziej o tą popularność. Dzisiaj w tym zestawieniu chodzi o popularność. Dlatego Lili, bardzo popularna postać. dwadzieścia osiem tysięcy dwieście trzydzieści jeden złotych oraz osiemdziesiąt cztery grosze trzeba było zapłacić. Piękna karta, japoński dodatek G X Battle Boost. Naprawdę art niczego sobie, ale nie jest to najdroższa karta z Lili. Jeszcze będzie odcinek, który będzie się na tym skupiał, ale moi kochani, przejdźmy teraz do kolejnej karty, która bardzo, bardzo jest tutaj u mnie zakorzeniona w serduszku. Zresztą chyba wiecie, o jaką postać chodzi. Mianowicie chodzi o Blazikena. cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt złotych oraz pięćdziesiąt dwa grosze trzeba było wydać, żeby wygrać tą kartę, piękną kartę z Blazikenem z setu Platinum Supreme Victors. Jest to karta, która jest na mojej tak zwanej to-do liście, można by to nazwać, żeby jeszcze ją, żeby moją kolekcję kiedyś poszerzyć o tą kartę, tak aby mieć wszystkie skompletowane Blazikeny. Zobaczymy, może jednego dnia się to uda, na pewno będzie szybciej i łatwiej mi moją kolekcję rozszerzyć o tą kartę, niż tak jak wcześniej sobie podjąłem właśnie skompletować wszystkie Master Ballki jako sto pięćdziesiąt jeden, a później atakować jeszcze wszystkie Gold Stary. No z tym to już w ogóle w chwili obecnej chyba będziemy odpuszczać, ale jest to naprawdę piękny art. Dajcie znać, co myślicie o tej karcie, moi kochani. Top O G, czyli aukcja numer jeden tego zestawienia, to jest Charizard O G. Naprawdę O G, ponieważ jest to Unlimited. Może nie jest to First Edition Shadowless, ale nadal jest to dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, jeżeli chodzi o to wydanie. Słuchajcie, P S A dziesięć, pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset złotych oraz dziewięćdziesiąt cztery grosze. Naprawdę uf, jeżeli chodzi o tą kartę. A my, kochani, na tej aukcji kończymy dzisiejsze zestawienie. To by było na tyle w dzisiejszym zestawieniu. Mam nadzieję, że ten filmik przypadł wam do gustu, a my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.